Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia. Do wspólnego oglądania zaprasza firma Lofty Home and Design. Jeżeli cenisz sobie styl i oryginalność, jest to miejsce, które musisz odwiedzić.
Paulina Kuczera, witam i zapraszam na kolejny odcinek programu Powiedz Paulinie. A moim gościem jest dzisiaj właścicielka studia malarskiego Sylwia Buzowska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Sylwio, szczęśliwa żona, matka dwójki wspaniałych dzieci i to tak naprawdę dzięki nim Pani hobby przerodziło się w, no, można powiedzieć, w sposób na życie, to prawda?
Tak, właściwie całe to przedsięwzięcie, cała moja działalność zaczęła się od tego, że wykonałam malunek w pokoju moich dzieci, aby poczuły się tak radośnie, żeby miały kolorowo. I od tego malunku wszystko się zaczęło. Pomyślałam, że skoro sprawia im to taką radość i inne osoby, które widziały również to malowidło, zachwycały się nim, to pomyślałam sobie, że może przerodzić to w sposób na życie i działałam w tym kierunku cały czas.
Dzieci w jakim są wieku?
Piotruś ma prawie 11 lat, w maju będzie miał 11 lat, Magda 8.
Przy tych malowidłach tutaj zostawiła im Pani dowolność, tak? Co chciały mieć na tych ścianach?
Tak, właśnie największą frajdą jest to, że dzieci mogły wybrać sobie same, jaki motyw chcą mieć na ścianie. Oczywiście te malowidła były przemalowywane po kilka razy, ponieważ ulubieni bohaterowie bajek zmieniali się co chwilę. <laughs> Także było troszkę pracy, ale zawsze są szczęśliwi, bo mają to, co lubią.
Czy w trakcie pomagali przy tej pracy?
Zdarzało się, że Magda brała pędzel i pomagała mi, tak.
Czy to znaczy, że wcześniej w ogóle nie miała Pani styczności z pędzlem?
To znaczy wiedziałam, że mam jakieś zdolności manualne, zdolności plastyczne, ale nigdy ich nie rozwijałam. Jakoś przyszło to z czasem. Myślę, że człowiek właśnie zastanawia się, co chce robić w życiu. Sprawia mi to wielką radość. Jest takie powiedzenie, że jeśli ktoś robi coś, co sprawia mu radość, to nie przepracuje w życiu ani jednego dnia. I ja właśnie jestem teraz w takim punkcie. <laughs>
A czy z takiego właśnie malowania jest szansa wyżyć? Jest to jakby takie na tyle opłacalne, czy trzeba coś dodatkowo robić, czymś się zajmować?
Analizowałam to właśnie przez bardzo długi czas. Postarałam się również o dotację na rozpoczęcie działalności.
I właśnie wnioskując o tą dotację, musiałam stworzyć cały biznesplan tej działalności, więc musiałam przeanalizować każdy aspekt, przeliczyć wszystko właśnie, czy to będzie opłacalne. No i wyszło, że tak, <laughs> więc da się z tego wyżyć. <laughs>
Mówiliśmy o tym, że wcześniej jakby nie było takiej styczności. Oczywiście jakiś tam talent był nieodkryty do momentu właśnie tych dzieł, które powstały na ścianach u Pani w domu. Studiowała Pani zarządzanie w sporcie.
Tak.
To było takie z przypadku, czy też jakieś zamiłowanie do sportu?
To nie było z przypadku, ta decyzja też była przemyślana, ponieważ pracowałam, uczęszczając na studia, pracowałam w klubie sportowym i tam zajmowałam się między innymi pomocą w organizowaniu imprez sportowych i bardzo mi się to podobało, ponieważ to była taka aktywna działalność, aktywna praca i chciałam iść w tym kierunku właśnie. Chciałam pracować w takich miejscach jak MOSiR, w jakichś klubach sportowych większych. No i powiem szczerze, że udało mi się to, ponieważ przeprowadzając się tutaj w okolicy Tarnowa, pracowałam chwilę w Tarnowskim Okręgowym Związku Piłki Nożnej. <laughs> Także jak najbardziej to wszystko było przemyślane, ale uważam, że też w życiu nie dzieje się nic przypadkiem, więc po prostu tak miało być. O, miałam spróbować wszystkiego. <laughs>
Można też powiedzieć, że to malarstwo zwyciężyło, tak?
Tak.
Teraz i jest numerem jeden, jeżeli chodzi o takie zainteresowania i pasje, tak? Które Pani wciąż rozwija i doskonali.
Tak, zgadza się. To malarstwo właśnie daje mi to i to, że mam firmę, że mogę poświęcić czas również dzieciom i nie jestem związana w żaden sposób, mogę pogodzić pracę zawodową z wychowaniem dzieci. To było dla mnie bardzo ważne. No i właśnie drugi aspekt, że to jest to, co lubię robić po prostu.
Ale to, co możemy też zobaczyć, to no, taki prawdziwy talent.
<laughs> I chciałabym.
Wywodzi się Pani z takiej rodziny artystycznej, uzdolnionej. Dziadek grający w orkiestrze dętej, brat tancerz, trener i mama także przejawiała takie i przejawia zdolności artystyczne, tak?
Tak, tak. Mhm. Tak, ja zawsze mówię, że w rodzinie jakieś tam zdolności artystyczne zawsze były w różnych kierunkach, więc ja myślę, że też jakieś tam <laughs> zdolności artystyczne mam i chciałabym je rozwijać oczywiście, bo tak jak Pani wspomniała, jestem samoukiem i chciałabym właśnie działać w tym kierunku i ukończyć jakieś kursy, żeby cały czas doskonalić jednak ten warsztat.
Nie ma dla Pani przeszkód, bo maluje Pani na płótnie, na ścianach, ale także na t-shirtach, tak?
Tak. Tak. Były różne epizody. Właśnie może chciałam powiedzieć o tych t-shirtach. Taka znajoma para z Norwegii poprosiła mnie, żebym namalowała koszulki z wizerunkiem Andrei Bocelliego, oczywiście mojego idola. <laughs> I wykonałam to zadanie i ubrali te koszulki, pojechali na koncert do Lajatiko. <laughs> I właśnie to było dla mnie też takie fajne, fajne przeżycie. Maluję oczywiście na płótnach, chociaż powiem szczerze, że na to mam troszkę mniej czasu. Bardziej skupiłam się na malowaniu murali. Malując na ścianie przemieszczam się, jestem w różnych miejscach, poznaję różnych ludzi, także jest to bardzo ciekawe.
Co właśnie znajduje się w Pani ofercie? Bo z tego co wiem, dużo Pani arcydzieł, można powiedzieć, no, możemy obserwować, podziwiać chociażby w przedszkolach tutaj tarnowskich.
Właśnie chyba najwięcej powstało kreskówek spod mojej ręki, ponieważ jakoś właśnie zaczęło się to od przedszkoli. Moje dzieci uczęszczały do przedszkola w Radlnej i tam pani dyrektor dowiedziała się właśnie, że stworzyłam takie malunki dzieciom w pokojach i zaproponowała mi, żebym pomalowała też przedszkole. I to było takie pierwsze, większe zlecenie i tam właściwie wszystko się zaczęło. Jak już namalowałam, właśnie ozdobiłam te korytarze kreskówkami, to potem z polecenia malowałam i kolejne przedszkole, kolejne. Teraz mam takie duże przedszkole, maluję w Wierzchosławicach. Także tak to właśnie wygląda.
Dzieci bywają bardzo wymagające i są bardzo szczere, jeżeli chodzi o ocenę, opinię. Zdarzyło się, że widziała Pani, obserwowała reakcję. Jaka ona była?
Tak, praktycznie z takimi reakcjami spotykam się codziennie, ponieważ każda namalowana nowa postać kreskówkowa na ścianie wzbudza emocje u dzieci i zawsze, zawsze jest to komentowane, <laughs> także, ale z reguły właściwie zawsze są to miłe komentarze i takie szczere i naprawdę, no, dzieci mówią, że o, proszę panią, to wygląda jak w 3D, czyli w 3D. <laughs> Albo na przykład, że pięknie pani maluje, albo opowiadają mi, co też danego dnia namalowały w przedszkolu, jakie prace stworzyły, także tak, z dziećmi naprawdę fajnie się rozmawia i <laughs>
To są bardzo cenne uwagi, tak?
tak, tak,
I bardzo motywujące zapewne.
tak, bardzo.
Ale też spotkała się Pani z oceną swoich prac od osób, które tym zajmują się od zawsze. Przy okazji starówki, którą Pani namalowała.
Tak, tak, właśnie. Malowałam u znajomych starówkę w ich prywatnym domu w holu i właśnie wzorowałam się na obrazie artysty z Tarnowa, po czym była okazja, że zobaczył to malowidło i powiedział, że naprawdę, no naprawdę miłe komentarze usłyszałam <laughs> od niego.
Takie malowanie na ścianach chyba dla artysty to większe pole do popisu. Czy to znaczy, że taką formę no, woli Pani zdecydowanie, czy nie ma znaczenia?
To znaczy ja uważam z mojego punktu widzenia, bo pewnie artyści do tego różnie podchodzą, ale Każda powierzchnia jest dla mnie podobna. Wiadomo, że są różne rodzaje farb. Na przykład do malowania na ścianie używam farb akrylowych, takich typowo przeznaczonych do ścian, a już na płótnie jest troszkę większe pole do popisu, ponieważ mogę użyć farb olejnych, farb akrylowych również. Także jeśli chodzi o powierzchnię, nie sprawia mi to większej różnicy, że tak powiem. O, nawet na tych koszulkach maluje się podobnie jak na płótnie, na przykład obraz.
Mhm.
<laughs>
A bywają takie sytuacje, kiedy no, jest Pani, wiadomo, wyczulona na otoczenie, na to, co nas otacza i kiedy widzi Pani taką zwykłą, białą, pustą ścianę, wyobraża sobie Pani, co mogłoby się tutaj na niej znaleźć, tak?
Tak, tak, jeszcze szczególnie w tych czasach, gdzie wszystko jest biało, szaro, czarne <laughs> w naszych wnętrzach, to jak widzę białą ścianę, to przychodzi mi na myśl taka właśnie dewiza, że biała ściana to zmarnowana szansa. <laughs> Zawsze coś można na niej albo powiesić piękny obraz, albo namalować mural.
Jeżeli chodzi o samą tą działalność, rozpoczęła się ona w 2016 roku i od tego czasu przyjmuje Pani różne pewnie zamówienia.
W 16 roku, tak, tak.
Może jakiś przykład, z którego jest Pani najbardziej dumna?
To znaczy generalnie chyba jestem najbardziej dumna właśnie z tych przedszkoli, bo tam jest największy oddźwięk od dzieci i w ogóle dzieci zadowolenie jest dla mnie największą nagrodą, naprawdę. <laughs>
To oczywiste, że to praca taka czasochłonna, trzeba poświęcić dużo czasu, wcześniej zaprojektować. Jak właśnie długo zajmuje stworzenie takiej kreskówki chociażby w przedszkolu?
To znaczy, no, etapy powstawania tej pracy polegają na tym, że najpierw ustalam z osobą zlecającą malunek, co ma być na tym malunku, co ma przedstawiać mural. Później w domu pracuję nad grafikami, przygotowuję sobie grafiki i już na miejscu albo robię szablony i po prostu rysuję, nanoszę szkice, albo rzucam sobie rzutnikiem na ścianę, pomagam sobie w ten sposób, odrysowuję, robię szkice, no i przystępuję do malowania.
Czyli mamy kreskówki, postaci z bajek, ale to także krajobrazy, jeden tutaj widzimy, mamy właśnie w studiu, czy też jakieś portrety, tak? Co jeszcze na pewno udało się Pani namalować?
Generalnie na obrazy mam mniej czasu, <laughs> ponieważ skupiłam się na malowaniu murali, ale również maluję na przykład loga firm na ścianach, to też jest na to popyt. No i oprócz loga to też właśnie takie różne murale, tak jak ta starówka, czy jakieś tam ostatnio też malowałam łazienkę, także różne miejsca, salony, także różne miejsca przeznaczenia i publicznego, i w domach prywatnych, także przeróżny wachlarz zleceń.
Mhm. Jeżeli chodzi o Pani prywatny dom, faktycznie skończyło się tylko na tych dwóch pokoikach, <laughs> czy jest więcej tych?
Niestety skończyło się na tych dwóch pokoikach, dlatego że jest takie powiedzenie, że szewc w dziurawych butach chodzi, więc podejrzewam, że malarz, artysta też <laughs> na ścianach ma niewiele.
O proszę. <laughs>
<laughs>
A jest jakaś osoba, artysta, do której jest Pani blisko? Jest blisko, w sensie wzoruje się Pani na niej albo no, jest jakimś tam autorytetem?
Czyli wie Pani co, lubię klasycznych malarzy, także oglądam dużo obrazów, czytam książki, edukuję się też w tym temacie. No nie wiem, na przykład no bardzo mnie zachwyca taki artysta włoski Caravaggio. Uwielbiam jego obrazy, są pełne ekspresji. Także myślę, że on jakoś tak najbardziej mi zapadł w pamięci. <laughs>
Właśnie, bo bardzo fascynujące jest to, że jakby nie kończąc żadnej szkoły w tym kierunku, no widzimy takie obrazy, tak? Ale też wspominała Pani, że w wieku szkolnym no, były takie sygnały, że Pani zdolności no, wyróżniają się na tle innych, tak, rówieśników, że były nieco inne, więc ktoś to już dostrzegł.
Tak, wiedziałam zawsze, że mam jakieś zdolności manualne, zdolności artystyczne, ale jakoś chyba nie miał mnie też kto może popchnąć do tego, żeby iść w tym kierunku, albo sama jakoś tak, nie wiem, nie miałam cierpliwości do tego, nie rozwijałam tego zupełnie. Może byłam na kilku jakichś dodatkowych zajęciach plastycznych i to wszystko. Moja przyjaciółka Teresa, która też właśnie miała takie zdolności, rozwijała ten talent i przy okazji nawet udało nam się razem kiedyś stworzyć mural w sali zabaw dla dzieci, także to też było takie fajne doświadczenie. No ale tak jak mówię, no nie rozwijałam tego nigdy, żałuję może troszkę, ale chyba nic w życiu nie dzieje się przypadkiem, może po prostu tak miało być. Teraz jest czas na to, żeby właśnie zająć się tym i rozwijać się w tym kierunku.
A nie myślała Pani może o tym, żeby w jakiejś może niedalekiej przyszłości zorganizować wystawę na przykład Pani prac?
Tak, musiałabym wtedy więcej czasu poświęcić na malowanie obrazów, <laughs> bo ciężko byłoby przywieźć ściany ze sobą. <laughs> Bo większość malunków powstało na ścianach. Ale jak najbardziej, jak najbardziej. Lubię też malować obrazy, więc myślę, że wszystko przede mną i to jeszcze to przysłowiowe największe dzieło, mam nadzieję, że jeszcze przede mną. <laughs>
Czy jakieś teraz najbliższe plany, zamówienia, zlecenia?
Maluję teraz w przedszkole w Wierzchosławicach. Jest to bardzo duże, nowe przedszkole, więc jest tam ścian dużo do pomalowania. Jest też szkoła w Tarnowie.
Są też w planie, robiłam różne wyceny w innych szkołach na terenie Tarnowa, także jak najbardziej plany są.
Mhm.
I <laughs>
A co robi Pani prywatnie wtedy, kiedy Pani nie maluje? Bo to wymaga dużo czasu i jak pogodzić też obowiązki domowe, tak, z tą pasją i zobowiązaniami.
No rzeczywiście jest ciężko, ponieważ też no, dzieci nie są jeszcze na tyle samodzielne, żebym po prostu mogła w pełni poświęcić paręnaście czy tam parę godzin pełnych dziennie na malowanie. Więc no, trzeba jakoś to godzić. No. <laughs> Też angażuję właśnie czasem, zabrałam raz, czy tam parę razy córkę w miejsce, gdzie maluję i pokazywałam jej, na czym to polega, pomagała mi, nanosiła szkice, strasznie ją to cieszyło.
Czyli możliwe, że ta...
Także da się to pogodzić, tak, jak najbardziej.
Tak, ale że też będzie ta pasja przekazana może, tak?
Mam taką cichą nadzieję, <laughs> że może tak, tak, tak.
Tylko nie zmuszamy, tak? Tylko oswajamy z tym, ale Pani obserwuje, że jakiś też namiastka tego talentu jest, tak?
Tak, lubi też i lubi też tańczyć, <laughs> także też może mała jakaś artystka rośnie.
Więc artystka rośnie.
Chodzi na zajęcia plastyczne do Pałacu Młodzieży w Tarnowie, więc mam nadzieję, że ma gdzie rozwijać.
Ma gdzie rozwijać te. Dobrze, to <clears throat> powiedzmy jeszcze tylko o samej technice, jaką Pani maluje.
Maluję pędzlami, ponieważ są różne techniki malowania na ścianach, między innymi można malować również aerografem, ale to jest taka głośniejsza metoda troszkę, zawsze trzeba zabierać ze sobą również jakiś dodatkowy sprzęt, kompresory i tym podobne rzeczy. Wolę zabrać jednak parę puszeczek farb, <laughs> pędzle i w ciszy i w spokoju malować. <laughs>
Ale te wszystkie prace, które już udało się wykonać, zrobić, można także śledzić na Pani stronie, do której odsyłamy, gdzie dokładnie.
Mam stworzoną stronę internetową www.studiomalarskie.pl, na którą serdecznie zapraszam. Tam można poczytać i pooglądać więcej malunków. Strona jest w budowie, także myślę, że z czasem pojawi się tam coraz więcej moich malunków. No i będę działała cały czas w tym kierunku.
Czyli tak na dobrą sprawę w każdej chwili można się z Panią skontaktować i złożyć jakieś zamówienie, a Pani Sylwia z pewnością pomoże Państwu zrealizować jakieś pomysły, no niekoniecznie jakieś takie zwyczajne, może czasem takie nietuzinkowe, tak?
Tak, jestem otwarta na każde propozycje i praktycznie jestem w stanie odwzorować wszystko. <laughs>
Zatem zachęcamy, a ja bardzo Pani Sylwio dziękuję już za rozmowę.
Dziękuję również. Dziękuję.
Do wspólnego oglądania zaprosiła firma Lofty Home and Design. Jeżeli cenisz sobie styl i oryginalność, jest to miejsce, które musisz odwiedzić. Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia.